Wy już wiecie, że nasze myśli albo nas motywują, lub blokują. Każda myśl ma swoją energię i emocje, tak jak człowiek. Spróbuj odnosić się do myśli jak do żywej istoty. To nie myśl wleciała, to wleciała energia, wibracja, wydarzenia w zarodku. Dlatego, kiedy myślisz, u mnie nic nie wyjdzie, ode mnie nic nie zależy, to myśl impotent. Myśl, która poniża naszą samoocenę, to myśl zabójca. Nasza głowa jest nasz dom, a my przecież nie zapraszamy do domu kryminalistów. Dlatego wyganiać ze swojej głowy myśli, które blokują i zabierają naszą energię. Myśli to żywe istoty, to nasz zespół, który nam pomaga lub sabotuje. Każda myśl ma swoją energię, swój nastrój. Jak przyjdzie jakaś straszna myśl, to od razu czujemy strach w ciele. Emocja strachu jest przekazana do świata. Zgodnie z prawem rezonansu my wchodzimy na naszą rzeczywistość, gdzie są wydarzenia, które wywołują strach. Dlatego jest bardzo ważna selekcja myśli. Proponuję na początek, na początek dnia afirmację. Ja dziś będę najlepsza wersja siebie. Dziś Stwórca jest aktywny we mnie. U mnie wszystko ok, a będzie jeszcze lepiej. Pamiętamy, że natrętne myśli nie można wygnać z głowy, ich można zamienić. Najlepiej pisać w zeszytu, na przykład ja niczego nie mogę zrobić, na wszystko zależy ode mnie. Oprócz tego trzeba otaczać siebie webinarami, lekcjami pozytywnych ludzi, którzy motywują, ograniczając kontakt z toksycznymi, złymi. Pamiętajcie, że myśl, która siedzi u nas w głowie długo, staje naszym przekonaniem. Dlatego życzę Wam udanego dnia i przekonania, że dziś będzie jeszcze jeden piękny dzień. Do miłego.